Cześć, z tej strony Sebastian i witam Was na kolejnej wycieczce. Dzisiaj jestem w Karkonoszach w Karpaczu i startuję na zimową Śnieżkę. Przed nami około dziewiętnaście kilometrów wędrówki, także zostańcie ze mną. Zapraszam. Witam Was, kochani, w zimowym Karpaczu. Dzisiaj ruszam na Śnieżkę. Królowa Karkonoszy, tysiąc sześćset pięć metrów nad poziomem morza. Jest to wycieczka zimowa. Pokażę Wam tutaj, jakie są najłatwiejsze trasy na ten szczyt, jak można się tam łatwo dostać, jak można zrobić tą wspaniałą zimową wyprawę, o której marzy praktycznie każdy. Przed nami dzisiaj standardowa trasa na Śnieżkę, taka, która przechodzi aż przez trzy schroniska górskie. Trasa w miarę lekka, trasa w miarę przyjemna. Nie ma tutaj bardzo stromych podejść, a widoki naprawdę będą na niej fantastyczne. Ja dzisiaj sobie troszeczkę tą wycieczkę rozszerzę i pokażę Wam jeszcze kilka dodatkowych ciekawych miejsc, które warto zobaczyć w Karkonoszach po zaliczeniu Śnieżki. Także co, zaczynamy dzisiaj dreptanie i ruszamy na zdobywanie Królowej Karkonoszy. No i mamy początek szlaku. Wchodzimy do Karkonoskiego Parku Narodowego, a wchodzimy na Śnieżkę na początek szlakiem żółtym. Początek łagodny, nie będzie tutaj jakichś ciężkich podejść. Tutaj mamy szlak dojściowy do kasy biletowej, w której należy zakupić bilet. Niezależnie od szlaku, który wybierzecie na Śnieżkę, taka kasa biletowa na pewno na waszej trasie się pojawi. W tym roku opłata normalna za jednodniowy indywidualny bilet dziesięć złotych i ulgowy bilet pięć złotych. Jest godzina siódma trzydzieści, więc kasa biletowa jeszcze zamknięta, no ale poradzę sobie z tym, kupując bilety w aplikacji. A tutaj jeszcze mam dla was taką jedną ciekawostkę. Jeżeli chcecie wybrać się na Śnieżkę, ale nie lubicie długiego dreptania, to jest jeszcze opcja skorzystać tutaj z wyciągu narciarskiego Kopa Karpacz, który dowiezie was na szczyt Kopa i stamtąd będziecie mieli już praktycznie rzut beretem do schroniska pod Śnieżką i na samą Śnieżkę. No i mamy co? Mamy jeszcze aplikację, bilet wstęp do parku. Zobaczymy, czy uda mi się kupić bez rękawiczki. Nie. dziesięć złotych bilet, który można zakupić w aplikacji, jeżeli kasy są zamknięte. A dlaczego jest to ważne? Ponieważ na szlakach Karkonoszach Straż Parku może was zatrzymać i sprawdzić, czy macie ważny bilet wstępu. Bilet już zakupiony, ruszam zatem żółtym szlakiem na podejście do schroniska P T T K Strzecha Akademicka. No ale jeszcze kilka słów na temat tego, jak przygotować się na zimowe wyjście na Śnieżkę. Przede wszystkim pierwsza i najważniejsza rzecz, zawsze sprawdzajcie pogodę. Ważne jest też, aby przygotować się na tę wycieczkę jak na prawdziwe zimowe warunki. Także obowiązkowo czapka na głowę, Coś na szyję, dobra, gruba kurtka zimowa, no i rękawiczki. Obowiązkowo też na wycieczkę na Śnieżkę zabieramy ze sobą raczki. Raczki takie można kupić w dowolnym sklepie sportowym, na przykład w Decathlonie, a bezpieczeństwo wasze będzie zwiększone naprawdę wielokrotnie. No to co, przed nami szlak żółty, jeszcze troszeczkę podejścia. Godzina ósma rano, a szlak praktycznie pusty. Ciśniemy zatem dalej, przed nami schronisko P T T K Strzecha Akademicka. No i mamy pierwszy odcinek już za nami. Docieram do schroniska P T T K Strzecha Akademicka. Zostało mi pięć minut żółtym szlakiem. No i witam Was na hali Złotówka w Karkonoszach. Tutaj, jak już widzicie, aura diametralnie się zmienia do tego, co było na dole. Tutaj mamy już warunki mocno zimowe, no ale jest naprawdę przyjemnie i naprawdę jest bardzo dobra widoczność na razie. Miejmy nadzieję, że tak zostanie, no bo przed nami jeszcze dzisiaj sporo, sporo dreptania. No to co, mamy pierwszą atrakcję. Mamy schronisko górskie w Karkonoszach. Chodźmy zatem zobaczyć, jak ono wygląda, chodźmy się troszeczkę ogrzać. No ale to nie jest pierwsze schronisko, które dzisiaj będziemy odwiedzać. Pora zatem na zwiedzanie schroniska P T T K Strzecha Akademicka. Zapraszam. Pierwsze schronisko na trasie mamy już zaliczone, schronisko P T T K Strzecha Akademicka, ale tutaj zaraz jest jeszcze drugie miejsce, które warto zobaczyć, czyli schronisko Samotnia. Tutaj musimy odbić na szlak niebieski. Schronisko P T T K Samotnia piętnaście minut. Tam właśnie się udamy. Schronisko to niedawno przechodziło burzliwą historię, ale o niej opowiem wam już, jak będziemy na miejscu. Mamy tył schroniska Strzecha Akademicka, a tutaj mamy szlak niebieski. Szlak niebieski oznaczony na takich wysokich tyczkach. W ogóle po co są tutaj te tyczki? Te tyczki w Karkonoszach są po to, żeby w zimę pomagać wyznaczać trasę szlaków, ponieważ pokrywa śnieżna potrafi być tutaj naprawdę wysoka i często przykrywa ona praktycznie wszystkie znaki turystyczne. Także jest taka tradycja, że stawia się właśnie takie tyczki na trasie szlaku, żebyście mogli łatwiej odnaleźć drogę podczas zimowych górskich wędrówek. A na zimowe wycieczki w góry polecam Wam zabierać ze sobą nawet najtańsze gogle narciarskie, zwłaszcza tutaj w Karkonosze, ponieważ często zacina tutaj takim drobnym śnieżkiem, a wiać tutaj potrafi naprawdę nieźle. Dzisiaj pogoda mówi, że będzie około trzydzieści czterdzieści kilometrów na godzinę wiał wiatr, ale zdarza się, że wieje tu nawet sto sto dwadzieścia na godzinę i wtedy nie da się patrzeć praktycznie do przodu bez takich gogli. Także sprzęt bardzo przydatny, można za niewielką cenę kupić go w dowolnym sklepie. Mamy dalszą część niebieskiego szlaku. No i zobaczcie, tutaj w dole, tutaj, tutaj na dole jest już schronisko Samotnia. A schronisko Samotnia położone jest w kotle małego stawu karkonoskiego. Otoczony jest właśnie takimi wysokimi szczytami, a tam po górze biegnie ścieżka i tą ścieżką spróbujemy później przejść, ale zanim pójdziemy na tą wysoką ścieżkę, to chodźmy jeszcze zobaczyć wnętrze schroniska Samotnia, bo przeszło ono ostatnio duże zmiany. Przez kilkadziesiąt dobrych lat było ono pod zarządem rodziny Siemaszków i niedawno przeszło ono w inne ręce, zmienił się dzierżawca, no i podobno zmienił się tutaj klimat. Zobaczymy, jak to wygląda od środka, no bo nie ma co oceniać po komentarzach. Trzeba to zobaczyć na własne oczy. Także wbijamy do schroniska Samotnia i idziemy oglądać to ciekawe miejsce w Karkonoszach. No, muszę przyznać, że schronisko się troszeczkę zmieniło. Wnętrze na pewno wygląda inaczej. Chyba jest troszeczkę więcej miejsca. Jak tutaj karmią, jak tutaj się śpi. Sprawdzimy to następnym razem. Przed nami dalsza część wycieczki. Ruszamy z powrotem szlakiem niebieskim w stronę schroniska Strzecha Akademicka i zaczynamy już marsz w stronę Śnieżki. To jest podejście główne na Śnieżkę. Tutaj warto wejść jako dodatkową atrakcję. No i jestem już z powrotem na właściwym szlaku podejściowym w stronę Śnieżki. Ruszam na spaloną Strażnicę. Miejsce, gdzie niebieski szlak turystyczny teraz od Strzechy Akademickiej łączy się z głównym szlakiem sudeckim i ruszamy nim dalej do Domu Śląskiego. Jest to trzecie kolejne schronisko w Karkonoszach.
Zobaczycie, jak ono wygląda, a stamtąd już zaczyna się właściwe podejście na szczyt Śnieżki. Pogoda w Karkonoszach potrafi zmieniać się bardzo szybko. Przed chwilą mieliśmy piękne słoneczko, ani jednej chmurki. A teraz mamy tutaj taką chmurę z mgłą. Praktycznie widoczności za chwilkę nie będzie w ogóle. No ale zobaczymy, zanim może dotrzemy wspólnie na Śnieżkę, to te chmury się przewieją i będziemy mogli zobaczyć coś fajnego. No i mamy spaloną strażnicę tysiąc czterysta trzydzieści metrów nad poziomem morza. Idziemy do schroniska Dom Śląski, dwadzieścia minut. No i tak jak wam mówiłem, wchodzimy troszeczkę wyżej w Karkonosze i z pięknej pogody na dole robi nam się naprawdę zimowy, zimny krajobraz. Żeby wybrać się w Karkonosze zimową porą, wcale nie trzeba kupować sprzętu za tysiące złotych. Wystarczy naprawdę podstawowy sprzęt górski do zimowej wędrówki. Ja zakupiłem swoją kurtkę w sklepie Decathlon jakiś czas temu, kosztowało mnie może sto osiemdziesiąt złotych, dwieście złotych. Gogle tak samo, to jest niewielki wydatek. Buty nie trzeba kupować nie wiadomo jakich podejściowych butów wysokogórskich, alpinistycznych. Trzeba to robić z głową, dobrze mieć kilka warstw ubrań. No i przede wszystkim teraczki. Teraczki to jest podstawa. Co się jeszcze przydaje podczas takich wędrówek? Kijki. Kijki turystyczne, które pomogą wam pokonać największe podejścia, najbardziej strome podejścia. Odciążą wam plecy, trochę nogi, kręgosłup. Tutaj już mamy niebieski szlak pod Dom Śląski, który zaprowadzi nas dalej prosto na Śnieżkę. I tutaj też mamy główny szlak sudecki, wspaniały długodystansowy szlak pieszy, który udało mi się już przejść cały. Jeżeli jeszcze nie widzieliście tego filmu, to polecam wam wbić właśnie tutaj, zobaczyć go, bo naprawdę warto, jest to fantastyczna przygoda w całych Sudetach. Zbliżamy się, kochani, zbliżamy się do Królowej Karkonoszy. Śnieżka, szczyt korony Gór Polski, tysiąc sześćset pięć metrów nad poziomem morza. Przed nami żółty budynek, który widać już, to jest Dom Śląski, trzecie schronisko w Karkonoszach. Tuż pod samą Śnieżką, także będzie można tutaj odpocząć chwilkę przed pokonywaniem stromego podejścia. A co nas czeka na tym podejściu? Tutaj mamy szlak główny i tutaj mamy taki, na, taki zygzak. Jeżeli dobrze widać, jest zygzak, który wchodzi na górę. To jest szlak z zakosami, który latem jest jednokierunkowy. Nim się właśnie wchodzi na szczyt Śnieżki. A zejście mamy tutaj w dół, droga jubileuszowa, która po większych opadach śniegu jest zamykana i to jest właśnie ten najbardziej niebezpieczny odcinek dzisiejszej trasy. Tutaj przydadzą nam się raczki, tutaj będziemy to pokonywać, a na górze czeka na nas obserwatorium, piękne widoki i parę atrakcji, o których opowiem wam na szczycie. No a tutaj kolejna ważna rzecz, kopa wyciąg, drogowskaz. Mamy tutaj czarny szlak, który właśnie prowadzi na szczyt Kopa. Kopa to ten szczyt tam z przodu przed nami. No i tutaj jest ten szlak, który wychodzi z górnej stacji wyciągu narciarskiego z Karpacza. Tak popularny wyciąg w Karpaczu, którym wszyscy wjeżdżają tutaj pod samą Śnieżkę. No ale my dzisiaj na łatwiznę nie idziemy, piechotką, fajne podejście. Także jeżeli nie chcecie całej tej trasy pokonywać pieszo, jest opcja na łatwiejszy dojazd. Tutaj mamy Dom Śląski. No i tutaj zobaczcie, mamy podejście i tutaj do góry idziemy tym zygzaczkiem na samiutką górę. To jest trasa podejściowa na Śnieżkę, droga za kosami. Ale zanim zaczniemy ją pokonywać, no to najpierw odwiedźmy to żółte schronisko Dom Śląski pod Śnieżką. Zapraszam. Dom Śląski już zaliczony, pora zatem rozpocząć podejście na Śnieżkę, ale zanim zaczniemy wchodzić na szczyt, ubieramy raczki. Tak jak Wam obiecałem, pokażę Wam, jak wyglądają takie raczki. Raczki to jest taka nakładka na buty z kolcami, kosztuje około sto dwieście złotych. No i naciągamy takiego raczka na buta i z takimi kolcami będziemy pokonywać cały oblodzony szlak. No i dobra, buty już obkolcowane, wygląda to mniej więcej tak, więc poślizgowość tego buta na trasie się zmniejszyła o sto procent. No i możemy zaczynać. Z raczkami na nogach rozpoczynamy podejście drogą za kosami. Podejście trzydzieści minut na szczyt. Idziemy za kosami, czyli tutaj w prawo i powoli pod górkę tarasami widokowymi, a wrócimy sobie tą stroną, czyli drogą jubileuszową, która jeszcze jest otwarta, ale już niedługo będzie ona zamykana na zimę z powodu zagrożenia śmiertelnym upadkiem. Także jeżeli jest ta droga zamknięta, to na nią nie wchodzimy. Ciśniemy zatem na Śnieżkę. No i jestem już prawie pod samym szczytem Śnieżki. Pora zatem zobaczyć, co kryje się na jej szczycie. Zapraszam do oglądania.
No jak widać, o widoki na Śnieżce jednak trudno. Warunki kompletnie zimowe. Akurat jeszcze przechodzi tędy chmura. Udało mi się znaleźć małe schronienie tutaj przed wiatrem. No to co, spróbuję tu jeszcze chwilę posiedzieć, spróbuję złapać dla was jakiś fajny widok. No ale pruszy śniegiem, zacina po oczach. Ciężko tutaj wystać, także, także zobaczymy. No może się jeszcze chwilkę przejaśni. Może będą jakieś fajne widoki, chociaż się nie zapowiada. No i tak to już ze Śnieżką jest, że w okresie zimowym o te widoki dość ciężko. Pora na kolejne części. Teraz zejście drogą jubileuszową. Droga jubileuszowa, łatwiejsze podejście na Śnieżkę, najłatwiejsze podejście latem, zimą zamykana. Na razie mam to szczęście, że droga ta jest na razie jeszcze otwarta, więc zobaczymy, jak będzie ona wyglądała teraz w zimę. Jest praktycznie cała skuta lodem, możecie to zobaczyć tutaj. Jest praktycznie lód, także trzeba raczki tutaj mieć obowiązkowo, żeby zejść tą drogą. No i witam na drodze jubileuszowej. Mamy zbocze Śnieżki. No i właśnie ta droga jest zamykana w okresie zimowym z powodu tego, że jest nawiane ogromna ilość śniegu. A spaść tutaj na dół, ten żleb śmierci, to jest koniec. Także jeżeli droga jest zamknięta, to po prostu na nią nie wchodźcie zimą. Bezpieczniej jest wejść za kosami i zejść za kosami. No widoku znowu nie mamy, znowu przyszła chmura, także uderzymy pod Dom Śląski, chwilę się tam rozgrzeje. No i zobaczymy co dalej, bo pogoda nam się tutaj niestety popsuła. Jak widzicie, sytuacja na szlaku nam się mocno zmieniła. Widoczność jest praktycznie zerowa. Także co, ruszamy na samotnie, ominiemy ten czerwony szlak jednak, żeby nie iść tamtędy, bo to nie ma najmniejszego sensu. Zejdziemy na samotnie i tam pokażę wam szlak alternatywny, szlak niebieski. Zobaczymy sobie mały staw karkonoski, no i może rzut oka będzie jakiś możliwy na duży staw, a później zejdziemy sobie już na świątynię Wang. Jestem z powrotem już pod samotnią na niebieskim szlaku. No i teraz tak, pierwotna trasa zakładała przejście górą tutaj w tej chmurze czerwonego szlaku, głównego szlaku sudeckiego na Słoneczniki. No ale jak widzicie, nie ma to najmniejszego sensu, widoków praktycznie by nie było żadnych. Więc pokażę wam alternatywny szlak niebieski, który idzie dołem tutaj kotłem małego stawu karkonoskiego i wychodzi prosto na świątynię Wang. I świątynia Wang to jest kolejna wielka atrakcja w Karpaczu, którą koniecznie musicie tutaj zobaczyć podczas wycieczki na Śnieżkę. Zbieramy Karpacz Biały Jar.
Godzina trzydzieści, szlak niebieski i on biegnie brzegiem małego stawu karkonoskiego. Trasa bardziej kameralna, mniej uczęszczana, bo tutaj po prawej mamy główny szlak dojściowy do Samotni. Znowu przy szlaku mamy trochę wiatru, no ale zobaczcie na to, piękny, mały staw karkonoski. O tej porze w listopadzie już praktycznie zamarznięty. A tutaj mamy niebieski szlak, który biegnie jego brzegiem. No i ten szlak też przeprowadzi nas obok dużego stawu karkonoskiego, który możecie zobaczyć tutaj na zdjęciu, jak on wygląda. Niestety nie mogę wam go pokazać z tej perspektywy, ponieważ szlak pod Wielki Staw Karkonoski nie dociera. Jest to rezerwat ochrony ścisłej i nie wolno tam podchodzić. Można go oglądać jedynie z górnego tarasu widokowego. No ale dzisiaj widoków z góry niestety nie byłoby praktycznie żadnych. Zobaczmy jeszcze przez chwilę, jak wygląda mały staw karkonoski, już troszeczkę z innego ujęcia. I tak właśnie prezentuje się szlak niebieski z Samotni do świątyni Wang. Szlak bardziej kameralny, szlak bardziej leśny, ścieżka bardziej wąska, więc mniej turystów. Naprawdę fajna alternatywa, jeżeli nie lubicie wędrować po Karkonoszach w dużych tłumach. Tutaj na niebieskim szlaku jest jeszcze ścieżka edukacyjna. Co chwilę mijam tablice informacyjne z ciekawostkami na temat Karkonoszy. Więc jeżeli interesują Was takie fakty, to niebieski szlak ze świątyni Wang do Samotni jest tym, którym właśnie chcecie podążyć. Witam Was, kochani, na Karkonoskiej Polanie, tysiąc sześćdziesiąt siedem metrów nad poziomem morza. Tutaj mamy kolejne rozdroże, tutaj mamy węzeł szlaków i zobaczmy, gdzie tutaj możemy dojść. Ja szedłem ze schroniska Dom Śląski, schronisko P T T K na Przełęczy Orkaj, niebieskim szlakiem. Od tamtej strony tutaj możemy, mamy żółty szlak, który prowadzi na Słoneczniki i tym szlakiem docelowo miałem dzisiaj schodzić. Tutaj mamy jeszcze szlak zielony na Słonecznik, czterdzieści pięć minut, a my kierujemy się teraz na szlak zielono-żółto-niebieski do Karpacza Górnego Wang, czterdzieści pięć minut. I przy Wangu będziemy kończyć całą wędrówkę. Tutaj jeszcze mamy rzut oka, jak zrobiliśmy tą trasę inaczej. Czyli miałem iść sobie tędy tutaj spaloną strażnicą nad kotłami małego stawu i kocioł wielkiego stawu i tędy byśmy schodzili przez Pielgrzymy na polanę.
A zrobiliśmy troszeczkę inną tą traskę. Tutaj odbiliśmy na szlak niebieski przez Samotnie i tutaj niebieskim szlakiem prosto na polany, troszeczkę droga krótsza. Teraz idziemy szlakiem niebieskim z powrotem do świątyni Wang. No i witam Was, kochani, ponownie w Karpaczu. Niebieski szlak, którym wędrowaliśmy wspólnie, wyprowadza prosto na świątynię Wang, więc tak jak Wam obiecałem, zobaczmy jeszcze, jakie ciekawostki kryją się w tej magicznej świątyni. Zwiedzanie od dziewiątej do siedemnastej i od jedenastej trzydzieści do szesnastej trzydzieści. No to nie jest jakoś długo otwarte, a ceny biletów na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty trzynaście złotych, siedem złotych za zwiedzanie wnętrza kościoła. Nie jest to duża opłata, no ale do środka naprawdę warto wejść. Na teren ogrodu w świątyni Wang możecie wejść bez opłat, a kryje się tu naprawdę sporo ciekawostek, na przykład pomnik Łazarza, piękna rzeźba w drewnie pod bluszczem. Takich smaczków jest tutaj sporo, sporo więcej. A zresztą co będę Wam opowiadał, zobaczcie sami, jak to wygląda. Zapraszam Was na zwiedzanie świątyni Wang w Karpaczu. I tym kościelnym akcentem kończymy naszą wyprawę na Śnieżkę. Za nami ponad dwadzieścia kilometrów marszu po szczytach Karkonoszy, także naprawdę sporo dreptania. Mam nadzieję zatem, że film Wam się podobał. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, które momenty podobały Wam się najbardziej i czy sami podejmiecie się wyzwania wejścia na Królową Karkonoszy zimą. A ja dziękuję Wam, że byliście dzisiaj ze mną i zapraszam Was na kolejną wycieczkę. Cześć, do zobaczenia na szlaku.